Szczecin może pochwalić się najnowocześniejszą siecią w Europie, podobnie jak Świnoujście i Międzyzdroje. P T C wymieniła wszystkie nadajniki i dołożyła nowe. Stolica regionu dzięki temu pokryta jest siatką stu trzydziestu jeden stacji bazowych. Prezes Polskiej Telefonii Cyfrowej wymianę nadajników porównał do autostrad, tylko te są teleinformatyczne.
Widzimy te autostrady, po których jeżdżą samochody, czasem ich nam brakuje, ale dostęp do danych, do możliwości skorzystania z wielu aplikacji i usług to też jest szalenie, szalenie dla Szczecina istotne. I to, że jesteśmy objęci takim systemem, że możemy z tego korzystać, to jest bardzo ważne dla wszystkich usług, które się tutaj dzieją i w sferze gospodarki, i w sferze korzystania bezpośredniego, bo my jako miasto jesteśmy zobligowani do zabezpieczenia pewnych usług mieszkańcom.
Wymiana sieci wpłynęła w dużym stopniu na polepszenie systemu przepływu danych. U M T S w niektórych miejscach wzrósł o sto procent. Jak powiedział prezes P T C, to jak skok astronomiczny.
W tej chwili mamy około stu punktów dostępowych czy hotspotów w Szczecinie. Będziemy się starali tę sieć rozwijać, również wykorzystujemy do tego środki unijne. Kolejna setka pewnie się pojawi. Mamy wiele takich tematów, w których ta współpraca może się między nami dobrze układać.
Dzięki modernizacji poprawiono jakość i zasięg sieci trzy G w mieście i na obrzeżach. Poprawiono także zasięg sieci G S M. W wyniku modernizacji średnie prędkości transmisji danych wzrosły na terenie Szczecina ponad trzykrotnie.
Mieszkańcy Szczecina, niebawem także okolic, będą mogli korzystać z najnowocześniejszych technologii zapewniających dostęp do mobilnego internetu w, w sieci trzy G. Coś, co w rejonie Szczecina nie było naszą mocną stroną, mówiąc wprost. Stąd też wybór, że miasta Szczecin i okolic jako pierwszego rejonu, w którym wdrażamy sieć nowej jakości. No, mam nadzieję, że klienci pozytywnie odczują dostępność sieci.
Dzięki firmie w Szczecinie pojawi się więcej miejsc, w których mieszkańcy będą mogli za darmo skorzystać z internetu. Plany są, teraz tylko pozostało poczekać, w których miejscach pojawią się nowe hotspoty.
Chcemy wykorzystać tą infrastrukturę, którą dzisiaj tutaj mamy, żeby trochę jeszcze poszerzyć te usługi, które, które tutaj są. I dlatego, że Szczecin jest tym pierwszym miastem, zdecydowaliśmy się, że pójdziemy jeszcze trochę dalej, nie tylko w tej usłudze komórkowej, ale jeszcze na więcej dorzucimy dla klientów, dla miasta darmowe hotspoty.
Szczecin jest częścią ogólnokrajowego projektu modernizacji sieci. Wkrótce zostaną nią objęte Stargard, Police, Goleniów i Gryfino. Cały kraj zostanie pokryty nową siecią do końca dwa tysiące czternastego roku.